Międzynarodowa wystawa maszyn rolniczych Agro Show w Bednarach to nie tylko traktory, siewniki czy kultywatory. To także środki eksploatacyjne jak opony rolnicze. Ogumienie to jeden z najbardziej kosztownych elementów uprawy roli. Dlaczego? Dopóki jest sprawne, jego udział w kosztach jest często niezauważalny. Ale gdy dojdzie do awarii i szybko trzeba kupić nowe, mocno uderza po kieszeni. Nic dziwnego, że przemysł oponiarski stara się jak może, aby dostarczać trwałe opony.
Na tym stoisku przedstawiamy nową oponę nowoczesną Michelin Trailix B I P, która jest przeznaczona do przyczep. To jest nowy produkt, który został stworzony na potrzeby rolnictwa, który na dobrą sprawę teraz staje się coraz bardziej precyzyjny. Potrzebujemy kilku produktów w jednym, żeby sprostać wymaganiom. W tym wypadku mamy oponę, która dzięki swojej specjalnej rzeźbie jest doskonale przeznaczona do transportu.
Zdawałoby się, że zwykła opona do przyczepy rolniczej nie musi być zaawansowana technologicznie, ale szerokie ogumienie poważnie niszczy glebę. Z drugiej strony stricte polna opona nie nadaje się do transportu. Potrzebny był kompromis i kilka ważnych detali.
Centralne żebro, które optymalizuje przebiegi i żywotność opony. Dodatkowo odseparowany każdy klocek, który zapewnia nam też pozytywne samooczyszczanie. W oponie została zastosowana technologia Ultraflex, czyli niskociśnieniowe. W tym momencie ochraniamy glebę, zmniejszamy degradację i zwiększamy nośność w stosunku do zwykłej opony radialnej.
Im więcej żyznej gleby, tym wyższe plony. Jednak nie każdy polski rolnik potrzebuje najwyższych technologii w swoim gospodarstwie. Dla takich klientów ciekawą ofertę przygotowała firma Rosava.
Firma Rosava jest fabryką opon, znajduje się na Ukrainie. Od ponad pięćdziesięciu lat produkujemy opony między innymi dla rolnictwa. Są to opony radialne, jak i diagonalne. Produkujemy opony do kombajnów, produkujemy opony do traktorów, produkujemy też opony przemysłowe do przyczep, do samochodów specjalistycznych, do przyczep kempingowych. Jest to bardzo duży asortyment opon, ponad dwieście rozmiarów.
Kapitalną zaletą marki Rosava jest krótka droga z fabryki do klienta, bez ryzyka utknięcia jakiegoś kontenerowca płynącego z Azji. W Bednarach Rosava pokazała kilka nowości.
No, nowością na naszym stanowisku są opony wielkogabarytowe, czyli opony do kombajnów. Są to opony o rozmiarach powyżej dziewięćset milimetrów. Są to opony diagonalne, jak i również radialne. Niektóre z tych opon montujemy na pierwszy montaż do niek-, dla niektórych producentów.
Oprócz atrakcyjnej gamy, Rosava jest godna uwagi z kilku innych powodów.
Przede wszystkim produkt europejski. Charakteryzuje się bardzo dużą wytrzymałością. Jest dostosowana do wymogów naszych gleb.
E, I jest bardzo ceniona przez polskich rolników. Oczywiście jest to opona, która ma preferencyjną cenę, nie jest to opona klasy premium, ale w niektórych, e, w niektórych e, wariantach nawet przewyższa opony, jeśli chodzi o wytrzymałość.
A nawet gdy skończy się wytrzymałość, rolnik mniej to odczuje. Każdemu według potrzeb, głosi stara sentencja. I w rolnictwie nadal się sprawdza.